Cześć widzowie, witam was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku na moim kanale. To jest trzeci odcinek z Age of History, alternatywna przyszłość Polski w czasie II wojny światowej. Druga wojna światowa kończy się za 6 lat, ale my to pociągniemy trochę dłużej, do roku, który jest obecnie, czyli 2023. I w dzisiejszym odcinku mam plan zaatakować trzecią Rzeszę, bo oni mają bardzo dużo wojen, ale za to mamy bardzo duże granice i może być ciężko, ale oni raczej nie mają tutaj wojsk przy naszej granicy. Dlatego wydaje mi się, że to jest odpowiedni moment, by powoli zaczynać gromadzić tutaj jednostki pod granicami. Pod każdą granicą pięknie musi być jednostka. Bo jak nie będzie, no to prawdopodobnie tą wojnę przegramy. No co ja powiem, no. A tego my nie chcemy. O nie, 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 tego to my już na pewno nie chcemy, abyśmy przegrali wojnę z trzecią Rzeszą. Nie mam kaski, to musimy sobie trochę kaski zrobić. 3000. Tutaj pójdzie sobie 3000 kolejne jednostek. Tutaj 1500 może być. 1300 git. Tutaj 1000. Nie mamy kaski. Hop. 4000. Mega dużo. Choć ja bym chciał trochę mniej. Dobra. Hop. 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 Tutaj jeszcze nie mamy kaski. Dobra, tutaj zrobimy sobie hop. Hop. Oj, nie zapisało się. Hop. I hop. Dobra. Mamy wszędzie porozstawione jednostki przy granicy z trzecią Rzeszą, ale najwięcej jednostek musimy mieć jednak w Warszawie. Dlatego tutaj rekrutujemy teraz maksymalną ilość, jaką możemy mieć. I sobie tutaj muszę mieć 100 tysięcy. No dobra, 91 i mamy jakąś wojnę z Irlandią. Irlandia jest tu. Ja nie będę tam was atakował, ludzie. Po co, po co, po co? Nie ma po co. Naprawdę. Dobra. Najwięcej jednostek jednak musimy mieć w Warszawie. Więc sobie pięknie to zrobimy. Takie 15 tysięcy by się przydało mieć. Dobra, mamy prawie 16. Teraz 2000 dajmy sobie tutaj. No i wydaje mi się, że możemy już rozpocząć wojnę z trzecią Rzeszą. Wyślij ultimatum, zarządzaj prowincji i my zarządzamy tych tutaj pięknie oto prowincji. Czechy sobie zostawimy. Chcemy tutaj waszą stolicę. I tutaj ten kawałek też chcemy.
A granice chcemy mieć gdzieś, wydaje mi się, że dotąd. Tak, dotąd będzie chyba git. Dobra. Tak, chcemy się pięknie ulepszyć. No i dobra, wydaje się, że możemy to wybrać. Na pewno się nie zgodzą, ja to już wiem. Zapisz, wyślij ultimatum. O! Kto by się tego spodziewał? Wypowiedz wojnę. To może być wojna po prostu największa w tej serii, bo w ogóle prawie się na to nie przygotowałem. Ale dobra, wydaje mi się, że możemy już, znaczy, no już my to robimy. Tutaj zacząć pięknie atakować. Ja bym zaczął to na początek atakować. Dobra. Tu pójdziemy, bo tutaj mamy te jednostki. One sobie pójdą tu. Tu będzie atak na to i zobaczymy. Oni coś tam próbowali, ale to za bardzo nam nic nie zabiorą. Hop, hop. Dobra, pięknie, to już przejęliśmy. Mi by to w sumie wystarczyło już, ale nie. My się nie zatrzymujemy. My lecimy sobie dalej. Hop, hop, hop. Tu pójdzie tutaj. No, stolicę chcę przejąć. Jak przejmiemy stolicę, będzie git. Będzie mega wtedy dobrze. Jak przejmiemy stolicę trzeciej Rzeszy. Dobra. Lecimy sobie. Jednostki też tutaj jakieś sobie dajmy. Nie plądruj, tylko przenieść powiedzmy tutaj, bo zaraz pewnie to przyjmiemy. I lecimy sobie tutaj dalej. Oj, tutaj dużo jednostek mieli. Dobra. Okej. Nie wiem, czy dobrze robiłem, robiąc to. Ja bym zakończył z nimi wojnę, bo mamy wojnę z Włochami. Rozmowy pokojowe. O nie. Jak do tego doszło, nie wiem. No nie, no. Naprawdę. Masakra po prostu. Dobra, no więcej nie chcemy. Dobra, udało się. Musimy się bardziej na to przygotować. Trochę terenów tam wzięliśmy. No ale to jest mega mało. Tutaj z Związkiem Socjalistycznych Republik Radzieckich mamy bardzo dobre relacje. No tak powiem, no nie byliśmy na to przygotowani. Tutaj też Włochy będą atakować. Bo oni mają sojusz, dokładnie. Oni mają sojusz z Trzecią Rzeszą, a my z nimi mamy relację tragedia. Z Trzecią Rzeszą to od razu ja mogę zniewagę wysłać, bo to nam jest niepotrzebne.
Wyślijmy im tutaj ultimatum. Zarządzaj prowincji. Czy Szwajcarzy się na to zgodzą? Nie zgodzili się, ale... O, wojnę mają z kimś. Nie, nie mają. Indie brytyjskie? Że co? No super, spoko, niech będzie, nie będę wam wypowiadał wojny. Żyjcie sobie w spokoju. 10 tysięcy musimy mieć, widzowie, na każdej prowincji, aby próbować w ogóle coś tutaj ugrać. Bo inaczej to wydaje mi się, że będzie ciężko po prostu, nie? Musimy mieć 10 tysięcy na każdej prowincji. Minimum. Bo możemy mieć tego też więcej trochę, ale ja bym bardziej wolał właśnie, aby to minimum było 10 tysięcy. Hop, tu mamy już hop, pięknie. To już mam zrobione. Tu niech tyle już zostanie. Nie mam hajsu chyba? Czy co? Nie wiem co to było. Ale dobra, rekrutujmy. A, bo to są nowe tereny, niezasymilowane. No tak. Zapomniałbym. Musimy to pięknie zasymilować. Kaliningrad. Kto by się spodziewał, że przejmę Kaliningrad? Chyba nikt, nie? Chyba nikt. Chyba nikt. Ale dobra, lecimy sobie tutaj pięknie. Nie mamy hajsu. Dobra. Hop. Pięknie tutaj jeszcze przejmę jakieś te. No ale dobra. Możemy tutaj. To tutaj możemy, bo Wrocław... A nie, to Wrocław nie był. To było na naszym. To możemy sobie dać. Skarbiec jest pusty. Hajsu nie mamy. No, hajsu nie mamy. No, hajsu nie mamy. Co ja mogę poradzić, gdy hajsu nie mamy? Nic nie mogę poradzić. Tu idzie 9000 z Warszawy. Mam z kimś wojnę. Dania, no to rozmowy pokojowe. Ja nie chcę mieć na razie z nikim wojny. Ja się szykuję do wojny. Takiej prawdopodobnie na dwa fronty. Zaproponuj sojusz. Aha, bo ja nie mam, bo ja mam wojnę, ja muszę te. Rząd, rząd, a oni mają faszyzm, a my też mamy faszyzm. A nie, my mamy demokrację, no właśnie. Zmień rodzaj rządów. No, a patrzę, to tak ta demokracja to trochę nam minusuje to. A ten faszyzm to by nam wszystko dało. No dobra. Dajmy. Dobra. Zobaczmy teraz, czy będziemy mogli mieć sojusz z Włochami. Zaproponuj sojusz. No jest trochę więcej. Poprawmy relacje. Mam nadzieję, że się zgodzą. Dobra. Ale my tutaj się szykujemy do wojny z trzecią Rzeszą.
Choć tego bardzo bym nie chciał robić, ale muszę. Muszę, moi drodzy. Bo jakbym tego nie zrobił, to by nie było fajnie. Ale dobra, tutaj już dajmy sobie te jednostki. 4000, no to tu musimy dać, no. Niech pójdzie te 5000. Dobra. 9000, 11, 9, 11, 12, 9, 10, 10, 10, 11. To jest bardzo dużo ludzi. Oj. Trochę się podzielili. W ogóle ja nie wiem, co tu się dzieje. Oni mają wojnę. No, możemy już im wypowiedzieć wojnę, ale wyślimy im zniewagę, wyślij ultimatum lub 107 tysięcy jednostek zaatakuje. Pięknie tu zaznaczamy nasze tereny, jakie my chcemy. Cyk. Hop. Dobra. Ja nie będę, widzowie, tutaj też dawał jednostek obok Włoch, bo przecież to są te inne państwa. One atakują Włochów, a jak atakują Włochów, to wiadomo, że nie musimy tam nic robić. Lecimy sobie hop, 5000, 5000, 10 tysięcy, 10 tysięcy, 10 tysięcy, mega. Mega to są po prostu potężne jednostki, armie. 9000 na Berlin. Hop i hop. Dobra. Popatrzymy. 5000, pięknie, pięknie. No i w sumie mógłby to być już koniec, bo Berlin przejęliśmy, nie? Ale dobra, nie, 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 to nie będzie żaden koniec. Nie ma nawet takiej opcji. Tu pójdzie Max. Tu Max nie pójdzie. Tu pójdzie jeszcze tyle. Hop, hop. Oj, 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 co jest, to jest. Tutaj idzie to. Dobra, to pójdzie to. To pójdzie tu. To niech pójdzie tutaj sobie i tutaj. A tu idziemy po prostu już prosto. Tu sobie zrekrutuję armię i damy ją sobie tutaj. Oha, jakiś wojan plus. Fy, ty, fy. Dobra. Oj, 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 oj. No wiedziałem, że to był zły pomysł. Bo jedną turę przeszedłem. Po prostu. Po prostu tak. Po prostu. Nie, po prostu. Po prostu. Tak, wiecie, to jest tak normalne, nie? To jest tak normalne. Dobra, nie no, XD. Lecimy sobie pięknie. Hop. I cyk tutaj. Mamy wojnę z Włochami, ale oni nie mają z nami granicy. Więc nie mamy się czego bać. Dużo terenów im przejęliśmy, ale wciąż jest tutaj ten problem. 1400, 2000.
Dobra. I lecimy już taka ofensywa, ofensywa. I tutaj jeszcze bym sobie to przejął. Hop i hop. I wydaje mi się, że tyle nam już tych terenów starczy. Bo to są już mega duże tereny. Więc ja bym już zakończył wojnę z trzecią Rzeszą, więc rozmowy pokojowe. I hop, tutaj musimy zaznaczyć całe to. Dobra. A czemu ja nie mogę? A to nie, tak nie mogę, to wojna dalej. To nie ma o czym gadać. Nie ma o czym gadać. Jak nie mogę, to wojna dalej. Ja nie wiem, co oni sobie myślą. Naprawdę. Lecimy. Ofensywa, ofensywa. Oho, to jest problem. To tu się zatrzymamy. Tutaj nie. Tutaj nie chcę, tutaj nie chcę iść. No bo w sumie... No dobra, idę. Lecimy. Pięknie, pięknie. Lecimy sobie tutaj, tutaj. I tutaj idziemy taką armią. Pomagamy. Hop, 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 hop. To pójdzie tutaj na Kiel. Tutaj Francja przejęła te tereny, to spoko. I tutaj została jeszcze ta trzecia Rzesza. Dobra, więc lecimy. Hop. No i chyba koniec trzeciej Rzeszy, nie? Dokładnie. Mogę zaproponować im właśnie to. Mamy 186 gwiazdek. Ale całego chyba nie przejmiemy, nie? Bo tutaj pisze ten. 293. No to nie, a ja nie chcę całego przejąć. Ja chcę tylko tutaj te. To chcę. To nie jest dużo. Naprawdę. O, już mamy jedną gwiazdkę. No to bez tego tu. To pójdziemy tutaj. Tutaj. Powiedzmy, że bez tego tu. Hop, hop, hop. No i jeszcze te 6. Powiedzmy, że bez tego i bez tego. Dobra, chyba będzie git. Wyślij żądania, tak. I pięknie mamy super państwo. Super Polskę. Trzecia Rzesza już po prostu nie istnieje. No, jeszcze chyba będzie trzeba mega dużo hajsu dać na stabilność tych prowincji.
Nie, bo tego dużo będzie chyba. Ojeju, sporo, sporo. Ja nie mam tego. Tych, no wiecie, tych punkcików. Dobra, lecimy sobie tutaj pięknie. Tak już od 70% nie opłaca się asymilować, ale porobimy tam jeszcze jakieś festiwale, aby oni się tam dobrze czuli. Ale dobra, lecimy sobie tutaj pięknie. Czemu nie mogę? A bo ja pieniędzy nie mam. No to musimy jeszcze raz. Hop, hop. 5000 asymilowania kosztuje. Bardzo dużo, naprawdę. Dobra, lecimy. Hajsu znowu nie mam. I jeszcze te... No ale dobra, już nie mamy nic. Okej. Dobra, mamy wojnę z kimś? Nie mamy z nikim wojny. Relacje, aha, bo... O, czemu nie? Aha, okej. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 1 na 2 na 3 na 4 na 5 na 6 na. Popraw relacje. No, oni to równie dobrze. Widzowie, mamy granicę z Francją, z którą mamy bardzo dobre relacje. Poprawmy sobie relacje i zobaczmy, czemu nie możemy. Rząd? No rząd, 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 ale to siła cywilizacji też jest. Bo Francja jest druga, a my jesteśmy na 5. miejscu. Co mnie cieszy, bo widać, że ja doprowadziłem do tego mega dużo. Zmieńmy rodzaj rządów na właśnie tą demokrację. Zobaczymy, czy możemy teraz dać sojusz. Możemy! Uff, największy... Wielka Brytania? To z kim my mamy ten sojusz? Widzowie, z kim my mamy sojusz? My mamy sojusz z Wielką Brytanią, Francją i Indiami Brytyjskimi. Gdzie są Indie Brytyjskie? Gdzie są Indie Brytyjskie? To są Indie Brytyjskie? Ojeju! To są Indie! Ale brytyjskie. <laughs> A to jest Danii teren. Duży, duży. Dobra, jeszcze tutaj poróbmy sobie Czechosłowację. Wyślij zniewagę. Hop, wyślij ultimatum. Mam nadzieję, że się zgodzą. Bo ja nie chcę mieć takiego państwa na środku kraju. Wyślij ultimatum. I pięknie. Czechy przyłączyły się do nas. Więc asymilujemy.
Nie mogę asymilować, a czemu? A bo ja nie mam tych punkcików. Dobra, tam już jest wysoko, to tam już nie trzeba. Dobra. Mamy tutaj jeszcze jakieś punkciki, to sobie porozdawajmy. Mamy populację 4 miliony. Ulala. To mamy dużą populację. I nasze państwo jest zadowolone, ale postawmy jeszcze gdzieś tutaj festiwale w Warszawie, postawmy festiwal, dajmy tutaj jakąś farmę, hop. Postawmy. To musi być pięknie tutaj zrobione, moi drodzy. Dajmy farmę. Nawet na port już nas nie stać. Więc postawmy farmę, postawmy wieżę obserwacyjną i postawmy kolejny port. Już czwarty w naszym kraju. No, no, no. Ta Polska to już nieźle wygląda. No, ładnie, ładnie, ładnie to wygląda. Mamy 87% zadowolenia mieszkańców. No i co, widzowie? Ja wam dziękuję za oglądanie tego odcinka i co? Widzimy się w kolejnym. Cześć!